Siemano wszystkim, tu na z tej strony. Dzisiaj mamy sobotę dwunastego lutego. Tunuś ma wolne, właśnie robi sobie kawulca i ogląda kabarety. Taka sytuacja. Ale że Tunuś ma wolne, to dzisiaj sobie, myślę, przewietrzymy M T sto dwadzieścia pięć z racji tego, że M T nie latany już był jakieś z miesiąc czasu, może trochę lepiej, także zdałoby się sprzęta wyciągnąć i przewietrzyć. Piękna pogoda na dworze. Megi, przedstaw się widzom. Daj głos. Daj głos. Dobry pies, dobry pies. Taki to pies szesnaście i pół roku ma. Ale działający jest, działający dub. I teraz się uwali i będzie leżał. Taki to pies, szesnaście i pół roku, tuńczykowy. Zajebisty, przygarnięty lata temu i tak z nami sobie mieszka. Dobra, lecimy na dwór. Wychodzimy sobie na ogródek. Piękna pogoda. Jakieś siedem stopni, rano było minus jeden, odczuwalne było minus cztery. Pranie się suszy. Jest malina. Palmiszcze rośnie. Tutaj już na ogródku jakieś kwiatki zaczynają wychodzić. Taka to pogoda w Holandii. <laughs> Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. Tak, dzisiaj nie będzie o ciężarówkach, dzisiaj będziemy sobie latać M T kiem. Otwieramy z buta kanciapę. Opa! W tamtym tygodniu ruszyliśmy Gigsa. Teraz przyjdzie czas, żeby przewietrzyć potężne M T sto dwadzieścia pięć. Od córki, powtarzam, od córki. To nie jest e, moja zabawka. Moja zabawka jest tutaj. Także zajebista kawka w kubku Moto Family, polska grupa motocyklowa. <laughs> No dobra. Piękna pogoda, czyli co? Wyciągamy sprzęt, ja się idę ubierać i lecimy na Szczecin po karabiny z Palestyny. Mamy M T K wystawionego, potężnego. Zajebiste klamki z Ali i polo-, pomalowane obciążniki sam robiłem. Fachowa robota. <laughs> Tutaj nie ma lipy, nie ma lipy. Takie klameczki zajebiste. No. Nakładki też z Wisha chyba. Pyk, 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 pyk. Na śrubki fajnie to wygląda. Ogólnie motorek zajebisty. W A B S-ie. Całe piętnaście kunia. Także jest czym latać, jest czym latać. Dobra. Nie przedłużając, idę się ubierać i lecimy w miasto. No i ruszamy sobie, ruszamy potężnym M T sto dwadzieścia pięć. Całe piętnaście kunia. Jest moc, urywa, urywa. Łokcie to łamie, powiem wam. No, ale naprawdę powiem, lubię, lubię tym sprzęciorkiem sobie latać.
Fakt, że nie moje, ale lubię. Spalanie, kurczę, jakie tu jest spalanie w tym momencie. Pokazuje dwa przecinek dwa litra. Ale to dlatego, że ostatnio nie oszczędzałem i, i tam dawałem ile, ile się da, dociny sobie kręciłem. Ej, dlatego dwa dwa. Minimalne, co mi się udało zrobić, ale to taka jazda e, do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, nie szybciej, to wskazało jeden przecinek siedem litra. Także zajebisty motocykl na miasto i tak, żeby się pokręcić wokół komina. Taka sytuacja. No, a prędkość maksymalna? O, z dobrym wiatrem, jak nie wieje, to sto dwadzieścia poleci. To poleci. Jak wieje, no to nie poleci, to poleci stówką. Pyk, pyk, luz. Tutaj właśnie mi brakuje wyświetlacza e, biegów, bo jestem przyzwyczajony do Gigsa i nie za bardzo muszę pamiętać, na którym biegu sobie jadę. Po prostu sobie popatrzę i patrzę, że jest czwóreczka czy trójeczka. A tutaj już, już trzeba pamiętać. Taka sytuacja. Polecimy sobie może w stronę promu. Eee, jakieś czternaście kilometrów za Os. Tam jest zajebista miejscówka, ławeczka, dwie albo trzy armatki, można sobie posiedzieć. I bucior, i sześć dyszek przez miasto. sześć trzy, bang, bang, bang. Eee, dzwoniłem ostatnio właśnie w sprawie zlotów do chłopaków z Francji, dokładnie na Paryż, do Borysa. Odezwałem się, ale e, chłopak nie jest w temacie ostatnio. Dzieciak mu się urodził, także ma co robić. E, I Borys, Borys właśnie wszystkiego naj, naj, naj z tej okazji. Potomek jest, także jest malina, też będzie zapierdzielał na moto jak starzy. Nie ma srania po krzaczorach. Ale przekierował mnie do drugiego kolegi, który tam właśnie trzyma te sprawy i e, chyba będzie lipa. Chyba będzie lipa w tym roku ze zlotów we Francji, bo nie zapowiada się ta korona ochujała cały czas jest i wiecie co jest pięć. Także nie wiadomo, ale, ale ten powiedział, że raczej nie będzie nic organizowane, ale jak coś to będzie dawał znaki, nie? Bo naprawdę powiem wam, we Francji zloty motocyklowe motocyklowe to mistrzostwo świata jest, nie? Coś, coś pięknego. Pyk, a my sobie teraz na rondzie polecimy tutaj w lewo. Ruch jak w Rzymie dzisiaj, powiem wam. Sobota, a ludziów pełno. Ludziów pełno.
Wypełzli, fajna pogoda. Darum! Na pewno. Dlatego e, my jako Moto Family Polska Grupa Motocyklowa w Holandii tutaj właśnie szukamy sobie już, e, chłopaki tam zarząd szuka miejscówy na otwarcie sezonu. Wolne, wolne. I na rozpoczęcie zlotu coś. Na razie coś tam chłopaki szukają. Rotterdam. Teraz w niedzielę Bartek ma właśnie jechać na rozmowę odnośnie miejscówy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ile będą chcieli. Tutaj jest drogo. We Francji przykładowo z trzy razy taniej. Chłopaki by zapłacili za wynajęcie e, miejscówy na zlot. Także tutaj finanse, finanse nas, nas, nas też ograniczają, wiadomo. I no i zobaczymy, zobaczymy, bądźmy dobrej myśli. W niedzielę, czyli jutro, Bartuś leci na zwiat. Jeżeli nie to miejsce, będziemy szukać dalej. Tak długo, aż znajdziemy. Siemandero wafelki. Latają, ludziska latają. Z przodu to te M T ze mną wygląda potężnie, ale jak ktoś z tyłu popatrzy na lacia, to <laughs> to komicznie to wyglądać musi. I ciśniemy sobie teraz takimi zadupiami. Wyjechaliśmy z Oz już ładnych, ładnych parę kilometrów temu. Po prawej, po lewej stronie, tutaj za płotem jest e, kanał. Tam sobie kursują bareczki i tak dalej, promiszcza. A my sobie lecimy e, na drugą lokację, e, w stronę drugiego promu i tam będzie malutki przystanek na fajkę i na taką krótką bajerkę. Posiedzimy, odpoczniemy od tego zapierdzielania przez ostatnie co dziesięć minut. <laughs> I dojeżdżamy, powolutku dojeżdżamy. Ma, ba, widzę już armatki. A tu ziomeczek. Siema. No, tutaj sobie zrobimy taką pauzę. O, co ja mówiłem, dwie albo trzy armaty, czyli się nie pomyliłem, dwie. Pyk, pyk. Mamy luz. Kurczę, niekoniecznie chciałbym e, Yamaszka tego gasić, bo miałem lekki problem z odpaleniem. Czyli odpalił, ale już widziałem, że y, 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 słabo, ale mówię, ale bryczka, to jest bryczka, R osiem, to ma dużo koniów. Także Pyk. Jedź, jedź gościu. Także nie chciałbym go teraz tutaj gasić, bo nie wiem, czy odpalę, ale z górki to pewnie na pyk by chycił. No. No cóż, cóż, próbuję, ewentualnie będę pchał. <laughs> No ale przez te parę kilometrów coś tam się chyba podładowało, żeby raz odpalić, cho- choćby raz. Ewentualnie jak na pych Jamaszek nie pójdzie, co jest niemożliwe, to będę dzwonił do chudego, żeby po nie przyjechał. Taka sytuacja. Albo z kablami. Bang, bang, bang. Dobra, zrzucamy kask, siadamy i odpalamy fajaczka. Także jesteśmy, jesteśmy sobie, odpoczywamy. Potężne M T zaparkowane. Tutaj potężna, jeszcze potężniejsza armata. Przyrządy celownicze nastawione. Możemy napierdzielać. Ma ktoś czarny proch? Ma ktoś czarny proch czy nie? Taka sytuacja tu na potrzebuje. Nie ma z czego walić. <laughs> Także ja już amunicję, amunicję zbieram. Ej, ładuj odłamkowym. Nie wiem, w co trafimy, ale na pewno. Także my jako grupa motocyklowa Moto Family na pewno będziemy coś organizować w tym roku. Terminu jeszcze nie znamy, bo jeszcze miejsca nie mamy, ale będziemy, będziemy mieli. Nie to Bartuś znajdzie, Bartuś znajdzie co innego, także będzie malina. E, Francja się jeszcze określi, ale na dziewięćdziesiąt procent chyba nic z tego nie będzie. Jeszcze e, została nam Belgia. Do Batmana trzeba będzie się odezwać, co tam Belgia planuje. Także coś będzie, coś będzie w tym roku. Niekoniecznie Francja, ale Holandia, Belgia na sto procent, na sto procent. Także M T-czek sobie stoi, armatka jest. Tutaj kolejny ziomek jedzie. Pojedach! O, można, można latać. Dzisiaj mamy, panie i panowie, całe siedem stopni, także można, można jest ciepło, ale nie ma wiaterka, także jest cieplej jak ciepło, jak te siedem. <laughs> Ale żem kurwa dojebał teraz, nie? Dobra. Tak się prezentuje Jamaszek potężny M T sto dwadzieścia pięć od córy Tunusia. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektroliz akumulatora. Dobra, ubieramy się i lecimy dalej. Tutaj też jakiś ziomek jedzie na jakimś motorynku, ale kurde, ja nie wiem, czy mojego Jamaszka to by nie wziął. <laughs> Taka sytuacja, teraz będzie chwila prawdy, czy potężne M T sto dwadzieścia pięć odpali. Bądźmy dobrej myśli. I nie śmiać się proszę, że tu na, na takim pocisku zapierdziela, bo nie zawsze trzeba zapierdalać, tak? Można jeździć rekreacyjnie do stówki? Można.
Jest szybsze od ciężarówki i jest. A, podładował się troszeczkę Jamaszek potężny. Także co? Lecim dalej, lecim dalej. Żegnamy armatki bang, bang, bang. I gdzie by tutaj sobie skoczyć? Nie wiem jeszcze, kurde. Jedziemy w stronę os. Jak na razie lecimy w stronę os. Pstryk. Ale lataje. Trójeczka i ham. I hebel. Kieruneczek prawo. Damy mu dociny. Dwójeczka. I jak to się zbiera? I dziewięć cztery. Dobra, starczy. Starczy, bo mi kręgosłup połamie. <laughs> I sto dziewięć. No i sobie elegancko pykamy po rewirach. Tutaj kiedyś mieszkałem, tam. Eee, w dwa tysiące jedenastym roku przyjechałem sobie na urlop dorobić. To całe półtora miesiąca tam siedziałem. Także to były lata. Pamiętam, wtedy się robiło za e, siedem euro sześćdziesiąt centów na godzinę. No. <laughs> A z jakimi patusami przyszło mieszkać na tej lokacji, to nawet nie pytajcie. To była katastrofa. No ale teraz nie jest lepiej, jak ludzie przyjeżdżają przez agencje, co niektóre to mają takie lokacje, takich ludzi tam e, pakują, że, że lepiej jak się idzie do pracy, to wziąć cały dobytek z sobą, bo można się niemiło zaskoczyć. No i już jesteśmy w Oss. Zrobimy sobie jeszcze rundeczkę przez e, może centrum, albo nie, przelecimy sobie tutaj gdzieś osiedlami. Osiedlami, pykniemy koło polskiego sklepu. Później przyjedzie kuzyn, bo też mam tutaj kuzyna, pod Utrechtem mieszka, a że jest weekend, no to czuję, że jutro będę miał kaca, wiecie co jest pięć. Także tu miał trenować, tak trenuję, że od nowego roku <laughs> wiecie o co chodzi, ja pierdzielę, słabo, słabo. Także jutro znowu będzie głowa boleć. Prawo wolna, można lecieć. Tutaj mamy polski sklep A B C. Tutaj Tunuś robi zakupy. Taka sytuacja. O, a pojedziemy sobie w prawo teraz. Pyk, pyk, pyk. Koło kościółka.
Tam będzie kolejny polski sklep, chyba Biedronka się nazywa, czy jakoś takoś. Ale ja tam nie chodzę za bardzo. Sporadycznie, raz w roku. Wolne, wolne. Tutaj trzeba patrzeć, bo Holandia, prawa strona cały czas. Z reguły, w większości. Także jak przyjedziecie, to naprawdę patrzcie, czy są znaki, bo jak nie ma, to prawa wolna i wtedy można wysprzęglić. Taka sytuacja, hemoglobina i elektrolit z akumulatora potężnego M T. Pyk, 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 pyk i sobie po lekku ruszamy. Pyk. Tutaj jakaś turecka czy coś. Restauracja, kafeteria, Ostfall. Oni też chyba tam się w prochy bawili, z tego co się kiedyś zorientować zdążyłem. Też tutaj policja naloty robiła na tą restauracyjkę. Prochy, broń, takie tam granaty. O, kipiesio. <laughs> Siema, siema ziom. I trzy dyszki tutaj, tutaj uważamy. Tu uważamy, bo tu policja grasuje. I na tym króciutkim odcinku, nie wiem, dwustu metrów jest trzy dychy i... No i łapią, łapią. Co kurde dzisiaj zrobiłem, powiem wam. W Astrze lampy mam już takie trochę... Zaczyna tam klar z nich schodzić, nie? Mówię, kurwa, wezmę sobie papier dwa i pół tysiąca, później pastę, przepoleruję i będę miał zajebiste. I co? No dobra, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Tyle, że e, pastę polerską to ja mam taką do eks-, ekstremalnie drobnych rys. Takich ciupi ciupi mikroskopijnych. I co, zmatowałem sobie szkło. I ta pasta <laughs> nie pomogła za wiele, kurde. Muszę się rozejrzeć za jakąś pastą polerską do reflektorów, żeby była. I zrobić to tak jak trzeba. Także jedno oko mam teraz takie normalne, prawie, a drugie <laughs> takie troszeczkę przypruszone. No, taka sytuacja, hemoglobina i komenda policji w O S. Tutaj was zamkną, jak będziecie niegrzeczni. Z takimi panami będziecie siedzieć na dołku o ciemnej karnacji, a oni różne rzeczy lubią robić. Na przykład kozą u siebie, także cały czas na oriencie, cały czas na oriencie. Jak tam spalanie dwa dwa litra, a go troszeczkę pałuje po mieście. Także okej, jest okej. Tak to można jeździć przy tych cenach benzyny. <laughs> Dlatego ja wam mówię, M T jest zajebisty na miasto. I nie tylko, no bo możecie tym latać, no sto dwadzieścia leci, nie? Tyle, że jak wiatr nie wieje, bo jak wiatr wieje i jest lekko pod górkę, to stówę ciężko osiągnąć. No ale coś za coś. To nie jest motocykl do zapierdalania, tylko do delikatnego pykania. Taka sytuacja.
Dobra, dobra, tutaj zjeżdżamy, pyk, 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 myk, za busika się schowamy, elegancko. Pięknie, a też, no, różnica temperatur i zachodzą liczniki troszeczkę. No cóż, jest zima, jest zima i zimno, siedem stopni, jest ciepło. Czyli jak jest ciepło, to nie ma zimno. Czy na odwrót. I pięknie, pięknie, że aż mięknie. Bateryjka podmieniona. A w przyszłą niedzielę, nie jutro, tylko w kolejną niedzielę mamy akcję. Nasz kolega, e, mogę śmiało mówić, bo nie rozumie tak za bardzo po polsku, bo to jest Belg. E, ten, co miał wypadek motocyklowy, e, Niko. Ładnych, ładnych, ładnych parę miesięcy temu. Do tej pory jest w Belgii, e, w tym ośrodku takim, gdzie musi się nauczyć samodzielnego funkcjonowania i w przyszłą niedzielę chłopina wychodzi, jak to się mówi, na wolność i organizujemy e, takie przywitanie. Wraca chłopak do domu. Jak będzie taka pogoda jak teraz, byłoby fajnie, no to będziemy na motocyklach lecieć. Czy powiem inaczej, e, jak nie będzie padać, to będziemy lecieć tak czy siak na motocyklach. Mamy już race zakupione, board taki fajny, Niko, witam, witamy w domu i tak dalej, coś takiego. No i zbieramy jak najwięcej motocyklistów, czy to z naszej grupy, czy, czy z innych grup, czy niezrzeszonych, niezrzeszonych. Każdy motocyklista będzie mile widziany, a dla Niko to będzie na pewno zajebista niespodzianka. Także tak to wygląda. Za tydzień ruszamy sobie na Belgię przywitać naszego ziomka z naszej grupy. Kieruneczek jest, nic za nami nie jedzie. Możemy się włączać do ruchu. Taka sytuacja. O, widzicie jak to jest, no kurde, pecha miał chłopina i doszło do tego, co doszło, teraz na wózku jeździ. Życie, życie. No dobra, panie i panowie, rundka strzelona, pogadaliśmy sobie troszeczkę. E, udaje się odstawić sprzęta i cisnę do Polaka <laughs> na zakupy, na zakupy. Także co? E, widzimy się następnym razem. Pozdrawiam wszystkich ciężarówkowców, pozdrawiam wszystkich motocyklistów. <laughs> A najlepiej jak każdy jest jednym i drugim jednocześnie. Także co? Do następnego, ludzie. Trzymajcie się. Yo!